Dzień dobry Państwu, witam na kanale Tarotowe Prowadzenie i zapraszam Państwa na czytanie, które postanowiłam zrobić po tym czytaniu na przyszłość Polski. Bardzo się to czytanie Państwu podoba. Świadczą o tym komentarze od Państwa pod tym filmem. Postanowiłam sprawdzić energię tej nieszczęsnej umowy Unii Europejskiej z Mercosur, tak? Jak to wygląda w kontekście Polski, drodzy Państwo. Sprawdzimy sobie energię ogólną i różne, różne inne rzeczy. Dobrze, drodzy Państwo. A zatem pytanie pierwsze. Jaka jest energia ogólna tej umowy Unii Europejskiej z Mercosur? Oj, diabeł. Spójrzcie, jaki jest diabeł w tej talii. Przystojny, kusi. Drodzy Państwo, ta karta, jeżeli chodzi o umowę Unii Europejskiej z Mercosur, tak, tutaj nie ma prawdziwej ani wspólnoty, ani nie ma szczerości. Jakby energia tej umowy nie jest oparta na współpracy, na równej współpracy raczej, nie jest oparta nawet na radości. Również na radości z czego? No, nie ma tej radości ze wspólnego działania, ok? Może być takie wrażenie, że nie wszyscy siedzimy, nie wszyscy siedzą przy tym samym stole, a jakby część głosów, w tym głos Polski, w ogóle nie jest do końca usłyszany. No, wygląda na to, że jest to bardziej układ formalny niż jakaś relacja, która jest oparta na zaufaniu. Mamy tutaj też tą dziesiątkę mieczy, która nam się odwróciła. No, 10 mieczy w odwróceniu mówi o <clears throat> wychodzeniu z kryzysu i zatrzymaniu najgorszego scenariusza. Tarot pokazuje, że ta umowa nie ma energii ostatecznego takiego ciosu ani katastrofy dla Polski. Coś jakby, co mogło wyglądać groźnie, zaczyna wytracać swoją siłę. To nie jest koniec. To nie jest koniec. To jest raczej próba uniknięcia jeszcze większego problemu, drodzy Państwo.
Odwrócony diabeł. No szanowni Państwo, ta karta mówi w tej pozycji o zrywaniu zależności i uwalnianiu się z presji, tak? Pokazuje, że Polska nie jest całkowicie bezsilna. Nie jest też zniewolona tą umową. No chyba dobrze. Dajcie znać, co myślicie. Tutaj są jakieś mechanizmy, które mogą ograniczyć jakiś negatywny wpływ i luzować stopniowo te naciski. Mamy tu energię wychodzenia z układu, który wcześniej mógł być bardzo ograniczający. Jest to energia wobec tej, ta energia wobec tej umowy wobec Polski jest trudna, ale nie jest, moi drodzy, destrukcyjna, tak? Niszcząca. No, brakuje w niej prawdziwej wspólnoty i takiego dialogu na równi. Ale jednocześnie tutaj tarot pokazuje oddalenie najgorszych scenariuszy, tak? I mamy możliwość uwalniania się z tej presji. No, jest to proces takiego wychodzenia z kryzysu, a nie wejście w coś, co ma Polskę złamać, po prostu. Jakie są prawdziwe intencje tej umowy? Nie będę powtarzać słów, bo później algorytmy się czepiają, że tak powiem. Trzeba troszkę pomyśleć, co mam na myśli, prawda? Jakie są prawdziwe intencje tej umowy wobec krajów Unii Europejskiej i wobec Polski? Tutaj widzimy próbę uporządkowania jakiegoś chaosu, drodzy Państwo. Jeżeli chodzi o intencje, prawdziwe intencje, no intencją nie jest już na pewno, znaczy na pewno to, co pokazuje tarot, mówimy o energiach, nie jest już dalsze mieszanie nam, ludziom w głowach, tylko wybranie jednego kierunku i pójście w tym kierunku. Nawet jeżeli nie wszystkim się ten kierunek podoba, drodzy, drodzy Państwo.
Przepraszam, uderzyłam sobie w kamerę. To jest taki moment, kończymy się wahać, decydujemy się na konkret, tak? Jaka jest intencja? Zakończyć jakąś niepewność i zakończenie, przeciąganie tego tematu. No tu mamy kartę sukcesu, kartę pokazania się światu. To jest też karta ogłoszenia zwycięstwa. I tutaj tarot pokazuje, że dla tych osób, które decydują, dla decydentów, tak, ta umowa ma być politycznym i wizerunkowym osiągnięciem. Chodzi o to, żeby móc powiedzieć, o, zobaczcie, udało się, doprowadziliśmy to do końca, tak? Po prostu intencją jest sukces na zewnątrz, prestiż i pokazanie swojej sprawczości, tak? I tutaj pojawia się, drodzy Państwo, prawda, która jest trudniejsza, bo ta karta, ona mówi o wygraniu za wszelką cenę. Za wszelką cenę, nawet jeżeli ktoś czuje się przegrany. I te intencje nie są złe w sensie zniszczyć, tak? Ale są twarde. Ktoś tutaj wygrywa, ktoś traci. A kompromis tutaj idealny niestety nie jest. Więc ta karta pokazuje, że intencją jest doprowadzić sprawę do końca, nawet kosztem napięć. Oj. No i wygląda na to, że prawdziwą intencją tej umowy jest zakończenie jakiegoś chaosu, pokazanie sukcesu i postawienie na jedno rozwiązanie. I to nie jest energia ani współczucia, ani pełnej równości. Nie. To jest energia decydowania i wygrywania. Nawet jeżeli nie wszyscy będziemy zadowoleni. Dobrze, to teraz jakie trudności albo jakie zagrożenia ta umowa może przynieść Polsce? Potasuję sobie karty. Są już czytania na styczeń. Zapraszam. Teraz będę robić czytania roczne i już zaczynamy luty też, bo jestem troszkę spóźniona. Realne trudności lub zagrożenia, które ta umowa może przynieść Polsce.
O. Mamy króla denarów i królową kielichów. No, ta karta, ona pokazuje wyzwania materialne i wyzwania gospodarcze. Więc umowa owa może wprowadzić konkurencję dla polskich firm i konkurencję dla rolników. Może też ta umowa wymagać takiego przystosowania się do nowych reguł handlu, moi drodzy. To jest energia odpowiedzialności, to jest energia zarządzania zasobami, tak? Więc Polska musi być uważna i musi dobrze planować. Jakie jest zagrożenie? No, trzeba dbać o stabilność finansową, moi drodzy, i chronić nasze krajowe interesy. Tutaj mi kot drapie, czekajcie, bo ona chce wyjść. Przepraszam. Wy zawsze jak nagrywam, nie? Dobrze. Tu mamy też tą królową pucharów. No, ta karta, ona mówi o emocjach, mówi o potrzebie takiej empatii. I zagrożeniem może być nieporozumienie lub stres wśród nas, wśród ludzi, na przykład rolników, tak? Konsumentów, czy przedsiębiorców nawet, którzy albo już, wydaje mi się, że już, albo mają prawo, mogą czuć się niepewnie. I tutaj tarot przypomina, że bardzo ważne jest wsparcie, bardzo ważna jest komunikacja i przede wszystkim zachowanie spokoju. Jakie zagrożenie może przynieść? Po prostu napięcia emocjonalne, poczucie niepewności również. Także te trudności, realne trudności wynikają zarówno z gospodarki, jak i emocji ludzi. Naprawdę trzeba pilnować interesów Polski. Jednocześnie dbać o spokój i jasną komunikację, tak żeby nikt nie czuł się taki pozostawiony sam sobie. Tutaj nie widać jakiejś katastrofy. Tutaj są wyzwania, które jest możliwe, żeby je świadomie przejść. Jak my to możemy teraz odczuć w codziennym życiu? Jak możemy to odczuć w codziennym życiu?
No i mamy tutaj poczucie niedosytu, mamy taką niepełną satysfakcję, tak? Możemy po prostu, Polacy mogą odczuwać, że zmiany wprowadzone przez tą umowę nie spełniają wszystkich oczekiwań, moi drodzy. Może po prostu pojawić się złość, frustracja albo poczucie, że nie wszyscy korzystają równo z tych nowych możliwości, tak bym powiedziała. Ta karta, Sprawiedliwość, mówi o uczciwości, o zasadach, o równowadze. I co to może oznaczać w codziennym życiu? No, w codziennym życiu to może oznaczać, że konsekwencje tej umowy będą zależeć od tego, jak działania rządu i instytucji są zgodne z prawem i zasadami. Tak bym powiedziała. A więc kluczowe tutaj będą świadomość swoich praw i czujność, drodzy Państwo. Czujność. Tu mamy kartę trudności, kartę rozczarowań, kartę napięć emocjonalnych, ok? I my w tym codziennym życiu możemy czuć właśnie taki niedosyt, pewne rozczarowania, jakieś napięcia. Tylko tarot tutaj przypomina, że uczciwość, świadomość, czujność pozwolą nam przejść przez te wyzwania, moi drodzy. To nie jest katastrofa. To jest czas, w którym warto zachować spokój i dbać o nasze, o swoje prawa, drodzy Państwo. Dobrze, to przejdźmy do rolników w takim razie. Co ta umowa oznacza dla polskiej ziemi, dla polskich rolników i dla polskiej żywności?
Polecam, kupujmy prosto od rolników. Pokazują się memy na różnych social mediach. Czy masz coś przeciwko, żeby rolnicy na przykład sprzedawali to w ten i w ten sposób, prawda? Ja nie mam problemu kupować mięsa z samochodu, czy jajek, czy warzyw. Nie mam takiego problemu. Zresztą ja kupuję tylko u nich, na tych tak zwanych marketach, targach. Co ta umowa oznacza dla polskich rolników i żywności? Musimy dbać o rolników, bo to oni nas żywią, drodzy Państwo. Trzeba być uważnym i przygotować się na zmiany. Tutaj mamy nieprzewidziane trudności, mamy jakieś plany, które są niedopracowane. I to może oznaczać dla rolników i polskiej ziemi to, że nie wszystko pójdzie gładko. Nie wszystko pójdzie gładko. Mogą pojawić się jakieś niespodziewane wyzwania. To może być biurokracja, albo to może być chaos, tak? Jeśli chodzi o nowe przepisy albo o jakieś regulacje. I trzeba być uważnym. Tu jest mamy kartę pracy, wysiłku, kartę nauki i ona pokazuje, że polscy rolnicy i polscy przedsiębiorcy mogą przygotować się do nowych warunków i mogą się adaptować, jeżeli podejdą do tego mądrze i jeżeli będą systematyczni. To jest energia dobrego planowania i takiej rzetelnej pracy, bo jedynie to pozwoli wykorzystać szanse, które idą. Tutaj mamy niespodziewane zmiany, mamy jakieś wstrząsy, mamy jakieś nagłe zdarzenia. I w kontekście rolnictwa karta wieży może oznaczać konkurencję z zagranicy, jakieś nagłe zmiany w rynku albo właśnie w tych przepisach, w tych regulacjach. Nie jest to katastrofa. To jest sygnał do czujności i to jest sygnał, żeby przygotować się na zmiany.
No, na pewno ta umowa przynosi duże wyzwania dla rolników. Na pewno przynosi duże wyzwania dla polskiej ziemi. I to będą, tymi wyzwaniami mogą być niespodziewane zmiany i również konkurencja. Jednak tarot tutaj pokazuje, że jest też możliwość zaadaptowania się. Pokazuje możliwość nauki, pokazuje możliwość pracy, które pozwolą przetrwać i wykorzystać te szanse. Tutaj to nie jest jakiś koniec świata, to jest czas, w którym uważność i przygotowanie będą bardzo ważne. Dobrze, a czy my jeszcze mamy coś do powiedzenia? Czy Polska i Polacy mają tutaj jeszcze coś do powiedzenia? Czy już jest pozamiatane, czy jeszcze nie? Wspierajmy rolników. Drodzy Państwo, wspierajmy. To jest tak ciężka praca. Pracują w niedzielę, w soboty, w nocy jak trzeba, naprawdę. Czy Polska i Polacy czy mamy jeszcze coś do powiedzenia? No tutaj mamy brak wsparcia. Mamy tutaj takie odczucie, że my, Polacy, odczuwamy w zasadzie już, że nie mamy wpływu na te decyzje, które są podejmowane z góry. A oficjalne te instytucje, tak, działają w sposób taki nieelastyczny i sztywny. Więc energia taka pokazuje się, że nie wszystko zależy od nas, ale drodzy Państwo, świadomość tej sytuacji pomoże nam się odnaleźć. Mamy tutaj, to jest karta wyzwań o takiej praktycznej stronie działania, tak? Królowa Denarów. To jest też, to są wyzwania w zarządzaniu zasobami. I może być tutaj powiedziane, że Polska i mieszkańcy Polski możemy czuć się pominięci w planach albo decyzjach, ale jednocześnie tarot nam przypomina, Że przygotowanie, samodzielne działanie, planowanie mogą przynieść realny wpływ. Nie możemy wszystkiego kontrolować, ale możemy działać mądrze i odpowiedzialnie. Mamy taki ograniczony wpływ na przebieg tej umowy, mamy, zwłaszcza w kontekście oficjalnych decyzji, tak? Ale tarot pokazuje, że świadomość, przygotowanie, tak? I to takie samodzielne działanie mogą mieć wpływ taki realny, nawet kiedy to wszystko wydaje się takie nieelastyczne, tak? I to nie jest sytuacja beznadziejna tutaj, bo my wciąż możemy sami kształtować nasze działania i sami możemy chronić swoje interesy. Dobrze, to jak to zrobić? Jak to zrobić? Jaką mądrą radę tarot daje nam, Polaków, jeżeli chodzi o tą umowę? Bądźmy czujni, nie ufajmy pozorom, nie spieszmy się tak z pewnością co do wyników. Warto sprawdzać fakty, warto myśleć samodzielnie i przygotować się na te zmiany. Nie przyjmujmy wszystkiego na słowo, tak? Nie. Nie warto zakładać, że wszystko pójdzie gładko. To jest karta, która zachęca do cierpliwości, która zachęca w tej pozycji, bo nam się odwróciła. Zachęca też do obserwacji, ale też zachęca, żeby podejmować decyzje uważnie. Tutaj są jakieś przerywane plany, ale też konieczność jak najwyższej, drodzy Państwo, ostrożności. Więc wygląda na to, że Możemy czuć jakiś niedosyt, jakieś napięcie, jakieś pewne rozczarowania, tak? Szczególnie w tej kwestii rolnictwa i naszej, czy lokalnej nawet gospodarki. Tylko pamiętajmy, że świadomość swoich praw, czujność, odpowiedzialne podejście pozwolą nam przejść przez te trudności bez szkody, po prostu. Do tego chciałabym dodać od siebie, żebyśmy pomogli, wspomogli troszkę tych naszych rolników i przedsiębiorców. Kupować lokalnie, kupujmy też sezonowo, bo robiąc to wspieramy polskich rolników, zwiększamy ich stabilność finansową, tak? Zwiększamy też konkurencyjność. Wybierajmy też produkty z certyfikatem, po prostu. Nie kupujmy jakiegoś badziewia, nie mówię skąd. Tak jak mówię, na targach czy w jakichś sklepach rolniczych nawet. Propagujmy tą polską żywność. Dzielmy się informacjami. Rekomendujmy naszych lokalnych producentów znajomym, tak? W mediach społecznościowych. My to już robimy, ale jeszcze jakby troszkę za mało. Też można uczestniczyć w jakichś inicjatywach wspierających rolników. Mówię tu o fundacjach, mówię o jakichś zbiórkach społecznych, czy nawet akcje takiego wsparcia ekologicznego, prawdziwego ekologicznego. Słuchajcie, ja mieszkałam w Anglii 20 lat, tam nie ma dobrego jedzenia. Mieszkałam w mieście, w dużym mieście. Tylko można było kupić albo w takich okropnych, brudnych, warzywniczych sklepach, w których sprzedawali ludzie z Pakistanu, sprzedawali takie samo gówno, za przeproszeniem, jak w tych hipermarketach. Dobrze, że był sklep polski, no wprawdzie nie miałam pewności, skąd mają na przykład mięso, no ale jednak były to wartościowo zupełnie i jakościowo dobre towary w porównaniu do tych tam. No trzeba świadomie podejmować decyzje, wiecie? Wybierajmy te produkty i nasze i pamiętajmy, że nasze wybory wpływają na ten nasz rynek. Wspierajmy, doceńmy tą pracę rolników. Mówmy o tym, jak ważna jest ich praca. Także jeżeli chodzi o dzieci i młodzież. Mówmy o tym. Tak? Dziękuję, drodzy Państwo. Chyba tyle na ten temat. Bardzo serdecznie pozdrawiam.